Cześć, witajcie!
No,
Z tej strony B S M trzydzieści siedem, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest ze mną oczywiście C D M trzydzieści dziewięć.
witam serdecznie. Tylko
E, no, ogólnie w takim razie dzisiaj zagramy sobie oczywiście w B S M trzydzieści siedem S M P, bo przypominam, jest maraton. Ogólnie mamy już pięćdziesiąt osiem subów, niedługo sześćdziesiąt, co jest naprawdę stonks. E, więc no, ogólnie dzisiaj, słuchajcie, będziemy robili sobie remake'a, e, po prostu starej bazy, e, na B S M trzydzieści siedem S M P. Nie wiem czemu, ale C D M popsuł windę, więc będziemy musieli tak wyjść. Ogólnie pokażę wam na razie, gdzie ona się w ogóle znajduje, bo nie wiem, czy ją kiedyś pokazywałem. Chyba tak, ale nie jestem pewien, więc no, po prostu będziemy ten. Em, no, jak widzicie, ogólnie ta baza znajduje się w tym tutaj jakby kościele. E, bo jak widzicie, tam jest tam nasza normalna baza i tutaj po prostu w tym kościele była kiedyś stara. E, no, więc ja myślę, że możemy już sobie zacząć ten odcinek. E, więc no. E, przygotowaliśmy razem z C D M-em tutaj takie rzeczy do remakeowania bazy w tych dwóch skrzynkach. E, więc tak, w pierwszej chyba nic nie dałem, ale zaraz zobaczymy, tylko że mam jakiegoś laga. O, już się otwarło. Trzy bloki żelaza, nice, ale no, o, tutaj mamy rzeczy do budowania, a więc jakby ja tutaj już, em, zabiorę to i pierwsza rzecz, którą zrobiłem, to postawiłem tutaj ten blok, ok. Em, no, tutaj dodamy jakąś podłogę nową. No, wszystko nowe po prostu. Em, tak, będziemy też musieli naprawić farmę, więc ja myślę, że pierwszą rzecz, którą właśnie zrobię, to naprawię tutaj farmę. Więc no.
Ale farmę będę mieć tutaj, farmę będę mieć tutaj. Gdzieś.
A okej, czyli będziemy likwidowali farmę. Okej, jak myślisz, C D M, z czego tutaj powinna być podłoga?
Tego drewna. Mamy go dosyć, mam go dosyć dużo.
Okej, to było chyba skrafcone z tych moich, które robiłem w poprzednim odcinku. No tak, mam jeszcze tutaj trochę, więc postawię.
To drewno jest bardzo ładne. Yy, w ogóle nie wiem, B S M, podasz mi kiedyś kody, gdzie jest ten taki lasek tego drewna, bo
Dam ci kiedyś, dam ci. Tutaj jest węd, więc możemy się pobawić w impostorów.
ściany nie będziemy tutaj wymieniać, bo jest bardzo ładna.
No tak, tutaj jak myślisz, z czego powinna być podłoga?
Poczekaj, B S M, dokończę tutaj. Yy, kto by był odważny i by zabił tego golema?
<laughs> Nie no, słuchaj, to jest taki golem obrońca. Jakby ktoś się dostał do bazy, to on broni.
No, słuchajcie, magazyn też będzie remakeowany, ale dobra. Yy, już od razu wygląda lepiej, to można zauważyć, ale to jeszcze nie stoprocentowo.
Yy, to, co chcemy.
Czemu ten osadnik tutaj zawsze wchodzi?
Yy,
Ja się chcę go pozbyć po prostu. Niech on sobie pójdzie. O, patrzcie, to jest taki trik na osadników, że jak nie chcą za wami iść, to po prostu klikacie, oni do was podchodzą. O, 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 chodź, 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 chodź.
podłoga, z tego drewna podłoga.
Nie, czemu do mnie nie idzie? Świetnie, chyba to jest jego nowy pokój.
Tutaj będzie pokój muzyczny. To będzie pokój muzyczny, taki jak był kiedyś.
No tak, pamiętam, jak tutaj puszczaliśmy sobie muzyki, bo nie wiedzieliśmy, że jest coś takiego jak internet, żeby sobie tam puścić. E, więc puszczaliśmy takie po prostu z płyt. E, ja teraz się zastanawiam, czy tu są jakieś perełki. E, więc no...
Yy,
Myślę, ludzie, że e, idziemy po prostu dalej. No.
Remake'ujemy po prostu, słuchajcie, tą bazę jak najlepiej.
Bo tu jakieś inne rzeczy są.
No i wszystkie pokoje już będą moje, bo nikt tu nie mieszka, więc jakby po co mam tutaj im zostawiać te pokoje.
No.
No ogólnie to będzie chyba moja baza.
No tutaj będzie taka...
No. Ogólnie dobra. Mm, słuchaj, ty B S M wymieniaj dach. A co ty robisz?
Nie wiem. Okej. Dziwna ściana.
To kiedyś będziemy mieć z tamtego drewna, jak mi nam starczy, bo mamy teraz, nie mam tego już ciemnodrewnowego, ale dobra. Słuchajcie, to wszędzie jest tak ciemno. Zauwa-, ta baza jest taka ciemniejsza, taka tajemnicza. Yy... Słuchajcie, myślę, że tutaj, tutaj tak, że wymienimy dach, to też wymieniaj dach.
Mhm.
Dobra, słuchajcie, tutaj też wymieniamy wenta, już go tego nie będzie. Tutaj, słuchajcie, też pokój wymienimy. Mm, słuchajcie, tutaj dalej robimy i słuchajcie, tutaj będzie, bo tam jest creepy pokój, który już niedługo nie będzie creepy, bo ta baza będzie, jest teraz już będzie niedługo.
Może po prostu go zabudujemy.
No, no słuchajcie, tutaj
Ja myślę, że ja wiem, co zrobię. Ja wiem, co zrobię.
to już tutaj
Aha, świetnie.
ciemno tutaj w tej bazie trochę.
Hmm.
Tutaj nie wiem, co, co kto to dał.
I ja teraz po prostu... O, jest akurat jeden cobblestone, nice. Jakby za... Nie wiem, zabudujemy tutaj to?
To, yy, nie, właśnie tutaj będzie ten pokój. Będzie, będzie, będzie też jeden pokój. Tutaj będzie, no też będzie mój pokój.
A, okej.
Ale tutaj będzie, tutaj będzie mój pokój, słuchajcie, tak, to jest oficjalnie teraz już mój pokój. Ale dobra, słuchajcie. Yy,
Chociaż kiedyś był mój.
To ja go stworzyłem, przypominam.
Tak.
Więc no. Mm.
Słuchajcie, tutaj pokój muzyczny edytujemy najpierw. Teraz. Oczywiście potem go omeblujemy. Słuchajcie, wszystko usuwamy, żadne omeblowanie nie będzie.
Czemu w ogóle ta ryba zaraz wyskoczy? Musimy mieć jakieś szkło. Czy tu naprawdę nie ma nigdzie szkła?
Ja mam, jest tam szkło. Ja mam szkło, trzydzieści dwa, o nie, mam szkło.
Ej, to sobie musisz tam postawić w tym akwarium, bo ta ryba zaraz wypadnie. Ciekawe, ile ta ryba już tutaj siedzi. Naprawdę.
No i patrz, patrzę na tą creepy bazę, jaka ona była creepy, a teraz już taka ładna. Znaczy będzie ładna.
No, tutaj jest w ogóle fajny pokój, taki chill z osadnikiem.
Dobra, słuchajcie, wkładamy tutaj jakieś trapdory. Dobra, słuchajcie, teraz...
W ogóle tutaj, co ciekawe, jest stary pokój Macieja. Wiecie, tego pillagera w naszej bazie, on jest po prostu identyczny. I co ciekawe, jeśli tutaj zejdziemy, to to jest właśnie escape room. Może go w kolejnym odcinku będziemy eksplorowali, kto wie, ale ja jeszcze pokażę wam kolejny pokój Macieja, bo Maciej miał strasznie wiele pokoi. To jest jego pierwszy pokój. No nie?
Dobra, robimy remake.
I teraz zróbcie sobie na przykład, przejdźcie do tamtego momentu i zróbcie screena. Więc kolejny pokój Macieja. Uwaga. I tak wygląda kolejny pokój Macieja. Ogólnie poprzedni wygląda po prostu tak samo, tylko pousuwaliśmy tamte rzeczy, po prostu chcieliśmy tu przenieść. Więc taki jest kolejny pokój Macieja. No i zróbcie teraz screena. Ok. I idziemy do kolejnego pokoju Macieja. Kolejnego pokoju Macieja. Ok, no idziemy tam. I uwaga, oto i on. Po prostu identyczny. Więc no, porównajcie sobie swoje screeny i po prostu wszystko jest takie samo, tylko tam w poprzednim po prostu nie ma tych, tych, em, bo usunąłem, żeby dodać do innego pokoju, więc po prostu wszystko wygląda totalnie tak samo.
Dobra, teraz zajmij się teraz magazynem, bo, bo mieliśmy razem to robić.
No, zajmuję się już. No, ogólnie jeśli jeszcze nie oglądaliście poprzedniego odcinka, polecam zobaczyć, bo tutaj robiliśmy taki mościk i jeszcze tutaj to zrobiliśmy akurat poza odcinkiem, taką mini bazę tutaj. Parkour. E, no. Wiele razy tutaj ludzie ginęli. E, więc no, jakby ja teraz mm, zrobimy. Idziemy do, po prostu do starej bazy i tam robimy nadal remake'i. Więc no.
Może to będzie kiedyś moja baza, na razie nie wiem, nie planuję. Może będzie, nie wiem, na razie słuchajcie, tutaj remake'ujemy, a potem zobaczę, jak mi się spodoba.
Dobra, słuchajcie, więc yy, ogarniamy tutaj dalej.
No. Nie wiem, czemu w ogóle ktoś windę całą zepsuł.
To ja zepsułam, ale dobra, słuchajcie. B S M ogarnia tutaj rzeczy.
Ja tą windę będę musiał zaraz naprawić.
To się najpierw remake'ujemy bazę.
No, ja właśnie robiłem tą naprawę windy w ramach remake'u. Więc no. Mm. Teraz jeszcze tutaj. I czy masz C D M piasek dusz? Bo tutaj powinien być taki piasek dusz. Ja nie wiem, czy tego masz, czy nie. Więc jakby słabo. Słabo ludziska, ale...
Są widzowie.
Ale... No widzowie ludziska prawie to samo. Moi widzowie są ludźmi. Okej. Aha, okej, spoko. I... O, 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 działa, działa, działa. Czemu C D M? Dlaczego ty to mi to zrobiłeś? Czemu to to... Okej, okay, nieważne, idziemy po prostu. I dalej zbieramy wodę. Czemu tutaj się pamiętają świnie po tej bazie? Ja nie rozumiem po prostu. Um, a więc dalej tutaj idziemy. Okej, nie wiem czemu ale tutaj się nie postawiło już pewne źródełko.
B S M trzydzieści siedem umebluje ten dom.
O, jest, jednak się zrobiło. Dobra, no to ludziska, robiłem tutaj nadal ten piasek dusz.
To jest itów.
Co to?
Hmm. Jakieś nasiona. Słuchajcie, ten odcinek będzie podzielony na dwie części, mi się wydaje, bo naprawdę ja nie, nie chcę robić trzydziestominutowego odcinku, bo mnie to też męczy.
A, a. No, więc jakby zaraz tutaj w sumie na razie odcinek trwa jedenaście minut, to się tylko wydaje tak długo, ale myślę, że zaraz i tak kończymy, jak naprawię tą windę.
Więc dobra. Ale to zaraz będzie
Myślę, że odcinek nazwiemy Bąbelkowa winda. Naprawiona. Nie wiem.
Nie, bo nie ma jak bazy. No ale słuchajcie.
Remake bazy.
Słuchajcie, widzowie, ja chyba już na razie będę kończyć z tym remake'em bazy na obecną chwilę oczywiście, bo, bo chcę też pokazać jakieś inne gierki, ale no czekam, aż się skończy odcinek.
No tak, zaraz się tutaj kończy. Nie wiem, C D M, co ty zrobiłeś z tą windą, ale trzeba tutaj naprawiać. No więc po prostu jedziemy tutaj. Okej, wylałem tu. No nie wiem, naprawdę, C D M, ty zepsułeś tą windę. Ale po prostu ludzie naprawiamy dalej. No bo po prostu... No co ja mam powiedzieć? Naprawiamy. Naprawiamy. O nie, może tutaj byśmy się... O, o. Jakby gdzieś tutaj nie ma, więc będziemy musieli po prostu wykombinować, gdzie nie ma pełnego bloku wody, tylko po prostu bloga, woda opada. Ja myślę, że zrobi... Ja myślę, że to nie zrobimy jednak, yy, nieważne.
Nie ma piasku dusz.
Więc jakby to nie chodzi C D M o piasek dusz, tylko o źródełko nieskończonej wody.
No, no bo patrz, tu jest piasek dusz i tylko on jest trochę zepsuty.
Nie, nie, bo jakby tutaj usunąłeś jakiś...
No wystarczy kliknąć.
O, już naprawiłem, okej, widzowie.
No więc myślę, że możemy kończyć ten odcinek.
Okej. No, myślę, że możemy już kończyć, słuchajcie, więc e, możecie w komentarzach napisać sugestie na kolejne odcinki. E, jakby kolejny odcinek na razie to będzie po prostu część druga z remakeowania bazy, więc e, no, pamiętajcie, żeby sobie obczaić po tym, jak wrzucimy znowu, a tymczasem, słuchajcie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, no i do zobaczenia.